Oj, siemano, witamy wszystkich, z powrotem jesteśmy, bez przedłużania. Dzisiaj akcja lasek. Do pierwszego sygnału. Teraz powiem wam tak, wierzcie albo nie wierzcie, pierwszy sygnał 54 i wygląda mi to na pierścionek. Chociaż jest tak ciemne, wyskrobię, to ocenię, z czego to jest. No i jest to pierścioneczek, ale nie sreberko. Miedziany. Taki rozmiar z 16-17. No ale strzał. Chyba pierwszy raz mam taki strzał, że biżuteria za pierwszym sygnałem. Elegancko.
No i patrzcie, pierwszy strzał na oko. Na to dzisiaj liczyłem ogólnie. Ile po wejściu do lasu? Minuta. I jest pierwszy parostek. No i pierwsza monetka, 20 zeta nowotko. No i taki śrut mały. No i wpadł taki mini guziczek.
I teraz bardzo ładny sygnał, 82 bije. No ciekawe. No i drugi sygnał, kawałek pierścienia wiodącego.
No i następny guziczek, tym razem arseniak. Strasznie zabrudzony, ale widać, że ta gwiazdka się pokazuje. No i trafiła się klapeczka od fajki. Jakieś fajne miejsce chyba trafiliśmy. Byli tu kiedyś ludzie. No i patrzcie, następna klapeczka od fajki. I znowu taki śrutek trochę większy niż ten pierwszy.
No i denar myśliwego się trafił. No i metr dalej kolejny.
No i pierwsze oznaki jakiejkolwiek walki tutaj. Pierścień wiodący. Jest muszkiecik. I stara dupa od myśliwskiej. Jest kolcak.
I kawałeczek fajki do tytoniu. Tutaj jest zagięte. Taki kwiatuszek. No, fajne fanty wyskakują. Oj, śliczny, malutki, mały naparsteczek. O dziwo cały.
No i takie zdobienie wychodzi. I współczesna myśliwska. No jest pieniądz. Strasznie zajechany. 50 fenoli. No i 2 grosze z PRL. No jest dalsza część tego zdobienia. Jakiś pewnie świecznik był. To chyba stopka jest.
No i taka blaszka się trafiła. Ale ma otwór tutaj. Możliwe, że jest to jakaś zawieszka, ale nie chcę tego męczyć, bo panierka się zrobiła strasznie od leżenia. Najwyżej w domu coś popatrzymy, wyczyścimy. Ale jakby coś tu przebijało pod otworkiem. Po co ktoś wyrzuca spray po dezodorancie w lesie, to nie mam pojęcia. Jeszcze środek na komary to bym zrozumiał, ale dezodorant?
No jest dzisiaj już drugi arseniaczek. I to chyba nawet taki sam jak ten pierwszy. No dzisiaj mam guzikowy dzień. Następny. No i wyszła plomba. No i takie zdobionko ładne.
I współczesna łuseczka, jakaś myśliwska. I taka malutka łuska się trafiła. Teraz nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tu się krągłość wyłania. Jeszcze nie wiem, co to będzie, ale wygląda na sreberko. Albo w dobrym stanie. Dobra, podejmujemy na żywo. 10 groszy PRL. <laughs> No, to by było tyle.
I jakaś plomba.
I kolejny guziczek.
I standardzik w zachodniopomorskim. Bosman w lesie. No i taki przedmiot. Wygląda mi to, chyba to się nazywa ostroga. To żeby konia tutaj kuć.
I następny guziczek. No i pocisk od Breneki. No dobra, my już po wyprawie. Podsumujmy, co tu dzisiaj wyszło. Szału nie było. Jakieś zdobienia. Dwie plomby. Trzy monetki. Pokrywki od fajek. Dzisiaj guzikowy dzień. 6 guzików. Trochę łusek. No i mój fan dnia. Parostek. No dobra, zobaczmy, co tam szwagier nawyciągał.
No i wypad zaliczony. Oto owoce dzisiejszego kopania. Fanty dnia. Dobra, niech będzie ta obrączka miedziana. No tak, to faktycznie nic ciekawego nie było. Jakiś naparstek malutki się trafił, boczny zapłon, jakaś zawieszka, nie wiadomo z czym. Jakieś tam zdobienia wychodzą, ale ciężko, żeby coś określić. Element od fajki. No jeszcze tu mogę dodać, że tutaj jakieś inicjały GJ. Sprawdzę w domu, co to za producent był. No wiadomo, śmieci. Wypad średni, <laughs> no ale dla zdrowotności pochodzone trochę. I coś tu więcej począć. Do następnego.